Posyp tym swoje rośliny, a odwdzięczą ci się kwiatami, jakich jeszcze nie widziałeś. To proste i naturalne sposoby, które naprawdę robią różnicę. Pierwszy składnik to sól, a dokładniej sól Epsom, czyli siarczan magnezu. Wspiera fotosyntezę oraz wzrost roślin. Działa szczególnie dobrze na rośliny zielone i kwitnące. Posyp powierzchnię ziemi dość dużą ilością soli. Drugi składnik to coś, co zwykle trafia do śmieci. To doskonałe źródło azotu, który wspomaga wzrost roślin i poprawia strukturę gleby. Dodatkowo zakwasza ziemię. To nic innego jak fusy z kawy. Posyp nimi ziemię wokół rośliny. Ale to jeszcze nie wszystko. Weź zwykłą gąbkę do mycia naczyń. Odetnij kawałek i włóż go między roślinami w doniczce. Dobrze nasącz ją wodą. Gąbka zadziała jak mały magazyn wilgoci, który będzie stopniowo oddawał wodę korzeniom. Twoje rośliny naprawdę ci za to podziękują. Soczystym kolorem, zdrowym wzrostem i bujnym wyglądem, który zauważysz z każdym dniem.